Rok rocznie od dwudziestu sześciu lat spotykamy się na Placu Ratuszowym, przeważnie, ponieważ dwa razy zrobiliśmy nasze majówki na Złotniczej, na stadionie i raz zrobiliśmy w schronisku, pierwsza była w schronisku, ale uznaliśmy, że ten plac ratuszowy jest centralnym punktem miasta i powinniśmy pokazywać nie tylko plac ratuszowy, ale przede wszystkim te dzieci przechodzą przez całe miasto w marszu ze swoimi zwierzakami. Uczestniczą tak jak zawsze od dwudziestu sześciu lat przedszkola, szkoły podstawowe, szkoły średniej, gimnazja. Wszyscy nauczyciele i dyrektorzy. Cieszę się bardzo, że ten odzew jest tak duży i tak dużo młodzieży bierze w tym udział i dzieci.
Taki pochód może zarazić innych, tych, którzy są jeszcze sceptycznie nastawieni.
Tak, ludzie obserwując, patrzą, jak to wszystko wygląda. To jest spontaniczne. Dzieci cieszą się swoimi zwierzętami, pokazują te swoje zwierzaki. My staramy się, ponieważ my to robimy społecznie. Od miasta otrzymujemy scenę i nagłośnienie, natomiast wszystko poza tym jest w czynie społecznym. Dziękuję wszystkim tym, którzy są miłośnikami zwierząt, którzy angażują się. Jest to tak duża grupa ludzi bezinteresownych, wspaniałych. Przede wszystkim nauczyciele i dyrektorzy naszych szkół.
Bez prawa. No. Są szczekają.